Dzisiaj gramy w Raft. Bo na ankiecie wygrał Raft, więc gramy w Raft. Hmm? Okej. Okay. Wyłowić przedmiotów. Okej. Chyba młotek będę potrzebować. Zrobić płot, młotek, taki płotek. Młotek. Trochę. No. I jakieś liście są, to też się przyda. Też jest potrzebne. Coś. Drewno i plastik, najbardziej potrzebne rzeczy. Beczka płynie. Okej, liście mam, mam. Aha. Już młotek. Plastik. Już tam to drewno, bo jeśli się uda, to było mega dobrze. Jeszcze coś tam to... Okej, nie udało się. Beczunia, proszę. Coś do jedzenia. W górach czy ziemniak? Jest ziemniak. Jest. Co mamy tu i tu kolejna linia trzeba to wejść. Mam jeden, dwa. Stawiamy. Kolejne, myślę, to zbudować. Że stół badawczy to będzie potrzebne. Na początek myślę coś o wędce. Potrzebować osiem lin. Mam jedną. Osiem? Osiem. Jeden. Mamy jedną linię. Ne. Liści totalnie nie widać. Jakiś liść. Beczka numer jeden. Beczka numer dwa. Nie udało się. Beczka numer trzy się musi udać.
Okej. Okay. Drewno tu, tutaj jest liść jeszcze. Mam. Tutaj wziąć deskę, tam są kolejne dwa te beczki. Burak. Mamy buraczka. Będzie potrzebne. Zobaczmy, co mogę zrobić. Cztery mam. Cztery liny z ośmiu. Nie ma nic, żadnych tych. Muszę zbudować stół badawczy, żeby móc odkrywać nowe te mioty. Bardzo potrzebne. Plastyk mi uciekł. Jedno drewno. Drugie drewno. Stawiamy stół badawczy. Postawmy stół badawczy. I musimy zbadać wszystko, co możemy. Zbadaj. Tracimy ten przedmiot. Uuu, to źle. Badamy to. Badamy to. My to. I musimy zbadać jeszcze to. Wszystko zbadane. Okej. Tylko co na początku mogę mieć, mam zbadane. Tak, nic więcej nie mam. Ja mam jeszcze jedzenie, ale jedzenia chyba się nie da zbadać, jeśli dobrze pamiętam. Jeszcze potrzebuję drewno, jeszcze jedno. Na awaryjne. Mogę wchodzić pod wodę. A tak, czego ja tu szukam? Piasku i gliny. Mamy piasek. Mamy trochę złomu, to też się przyda. Glina. Tutaj piasek. Jeszcze jedna glina. Hmm. Tylko tyle, ile mo- możesz.
W dół. Hmm. Tu jest glina. Nie ma tu więcej gliny. To genialnie. Eee, o nie, tutaj też nic. Na razie nie biorę rzeczy, które mogę przepalić, bo będą mnie tylko zaśmiecać ekwipunek, a nie potrzebuję tego. Jeden. Szukamy jakiś większy piasek. Mam dwa gliny, cztery piasku, trzy, trzy, cztery, trzy, pięć. To jest miedź chyba. Mhm. Nie, nie, nie. Tutaj nic nie ma. Też nic nie ma. Padłem. No i odwróć, już opłyn-, odpłynąłem trochę daleko. Zbadać glinę. A, tak też mogę. I piasek. Nie do zbadania. Ja potrzebuję wytworzyć cegłę. Umieścić cegłę. Potrzebuję takich sześć. A mam już jedną. Nie wiem ile to procent, ale ileś tam. Mm, o. Nie, gryzie. Mm, ja klikam. Ja kliknąłem. Co to jest? Ja chcę z tego wyjść. Już kliknąłem. Ja chcę z tego wyjść. O! Escape chyba kliknąłem. Nie, coś kliknąłem.
Nie wiem, co ja chcę. Uuu, lepsza beczka, lepsza beczka. Uuu, lepiej. U, u, u. Potrzebuję. Hmm, Okej, mam jedno. Muszę zobaczyć. Um, co ja chciałem? Chciałem wędkę tutaj. Do zrobienia wędki potrzebuję osiem liny. Mam sześć. Jeszcze dwa i jeszcze trzy drewna. Znajdź wędkę, znajdź rybę, tylko muszę jeszcze upiec. Ja mam jeszcze grilla. Jeszcze będę potrzebować później wodę. Muszę sobie wszystko zbudować. Plastik. Zbieramy tyle plastiku, ile możemy. To naj, największy problem na samym początku. Plastik. Drewno. Są największe problemy. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest to? To. Chcę zbadać to. Badaj. Sieć jeszcze drewno. Drewna jest woda? To, to. Mamy sieć. Do siatki. To potrzeba do sieci. Sześć tego, osiem tego, u, tyle samo. To trochę schodzi. Siatkę. To. Tu jeszcze to. Mamy wystarczająco wszystko oprócz liny. Wystarczająco jest dziewięć. Wędka. Mamy wędkę. Na kolejną rzecz, którą chcę zrobić dzisiaj, czyli na tym odcinku, to ruszt. Trzy liny i sześć desek. No nie lin. Trzy liny, sześć desek. I co jeszcze było? Trzy liny, a jeden odpadek, który mam. Czyli drewna mi brakuje. I liny. Eee, Jeszcze trochę. Nie wiem, na ile schodzi dodatkową linę, muszę w ogóle sprawdzić. Yy, gdzie to jest? Tab. Yy, dwa schodzi na linę, a mi się dało, że trzy, ale to dobrze, że dwa. Mniej surowców. Wreszcie mam, mam, mam budowę, mogę zbudować. Dostałem dużo lin i dużo drewna. Chyba, nie wiem, dostałem trochę wszystkiego. To jest to. Nie. To. Prosty róż. Tworzymy jedno to. Okej, i jeszcze lubisz coś takiego zbudować, do tego trzeba cztery liny, sześć desek. Nie inaczej, muszę najpierw sobie zacząć łowić jedzenie. I jeszcze inaczej, potrzebuję najwyżej sto. sześć i cztery. sześć liści palmowych. sześć liści palmowych i drewno jeszcze. Drewno mi wiele. Muszę coś jeszcze zrobić, a nie, że mi wszystko ucieka. Czemu liści nie ma? Liście potrzebuję. O, są liście. O, i jeszcze liście będę trzy potrzebuję. Jeszcze dwa liście. Jest. O, i liście. Deska, deska, deska. Prosty filtr. Też potrzebuję. Kubek. Pusty kubek. Drewna potrzebuję. To tyle drewna.
Filtruj. Potrzebuję drewna na wszystko. Wiem, że więcej plastiku na początku potrzeba, nie trzeba więcej drewna i liści. Potem jest potrzebny plastik. Powiększanie głównie wchodzi plastik. To weźmy pieczonego ziemniaka. Ja tylko sobie to jeszcze nie powiem, tego chyba nie powiem. Zbadano. Lina zbadano. To zbadano. Okay. Ja chcę sobie zrobić siateczkę. Do siateczki potrzebuję osiem lin, sześć drewna. Trzeba nakładać tą trzy na trzy. Czy to jest włócznie zrobić? U, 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 coś jest ważnego. Coś ważnego widzę. Idę po to. I'm risking it. Mam wszystko za to. Pozbieram to, co mogę. Jak to zbiorę, to wszystko się topi. O! Mam. Muszę coś zjeść. Potrzebuję wodę. Jak się to już tu gotuje. I potrzebuję liście. Liście. Znaczy potrzebuję to samo. Listki. Dobra, muszę sobie później pozbierać materiały. Dużo materiału. I jeszcze jedno to. O to. To, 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 to jest. Trzy listki. Super dobrze.
Nie. Do tego. Sieć. Jeszcze jedna. Ja myślałam, że nie będę tyle potrzebować. Teraz nic nie ma. Idzie coś. Bardziej płynie niż idzie. Jest coś. Stwórz i postaw. Teraz będzie się zbierać. Będę musiał sobie tak wszystko otoczyć taką siatką i będę sobie zbierać. No te trzy ściany wystarczy. Tutaj nie będę potrzebować, bo sobie przepłynie o tam. No, z tamtej strony przepłynie o tu. Będzie potrzebna cegła. Muszę tu włożyć cegłę. Badam cegłę. Włączyłem się piecyk. O. Włączyłem się lepszą wędkę, lepszy ten. Szukaczek, wędówkę, siekierkę. Zobaczmy, co potrzeba. Hak. Dwie liny. Cztery deski. Liście. To jeszcze jedna deseczka, której nie mam. To. Jestem. Śruby nie mam. Mam śrubkę. Mam lepszy hak. Wyłowię sobie ryb. Jak się tu łowi? Nie wiem, co się dzieje. O! Dobrze? Jest. No jeszcze muszę zrobić jeszcze jeden już.
Postawić rybę. O, tutaj sobie wziąć się napić, wziąć, dać tu. Tutaj wezmę sobie plastik. Drewno. Potrzebuję osiem drewna. Nie. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. I siedem. Cztery. I osiem. Osiem. Mam. Nie wiedziałem, że jeszcze potrzebuję liny. Może też taki miałem linę? Nie, nie mam totalnie nigdy liny. Hmm. Potrzebuję linę. Tutaj jeden mam ten. Mam. Gdzie tu jest lina? No. Ja potrzebuję liny. Do ostrego drewna. Gdzie kija? Yy. Tu chyba zakończę ten odcinek. Jedząc rybę. Jeszcze. Więc mogę wyjść? Nie, mogę wejść w drugą, trzecią osobę? Chyba nie. Więc to chyba skończę. Więc widzimy się w kolejnym odcinku.